Prawdopodobnie słyszałeś już wystarczająco dużo o sile procentu składanego i regularnych inwestycji. No bo finansowi guru po prostu wychwalają zalety bycia zainwestowanym, no i koncentrowania się na tej perspektywie długoterminowej. No bo okej, zgadzam się, sensowne jest wyznaczenie sobie celu, który jest odległy o po prostu długie lata, no bo wtedy po prostu mniej przejmujemy się takimi krótkoterminowymi turbulencjami. Tak też wielu adeptów inwestowania typu value, no, zaczyna z podobnymi intencjami. W końcu piętnastoletnie wyniki są prawie zawsze na plusie, prawda? Problem polega na tym, że jeśli jesteś początkującym inwestorem i znajdujesz się po tej lewej stronie wykresu, możesz nie pozostać tym inwestorem na tyle długo, aby kiedykolwiek te zyski w ogóle zobaczyć. No bo zarówno hossa, jak i bessa są wy-, wywoływane przez emocje ludzi takich jak ja, takich jak ty, no a zaprzeczanie i ignorowanie tej naszej emocjonalnej stronie no wcale nie pomaga. Zamiast tego, nazwijmy to, takie pokorne podejście może nas nastawić na ten sukces. I myślę, że nigdzie nie jest to tak istotne, jak w przypadku dobrego początku w inwestowaniu. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą Finansowa Rozkmina o dobrym nastawieniu na inwestycje. Jak widzisz, nagrywam trochę z innego mieszkania, także wybacz jeszcze za tło. Opowieść o dwóch inwestorach. Twoje osobiste doświadczenia z pieniędzmi stanowią może zero przecinek zero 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 jeden procent tego, co wydarzyło się na świecie, ale może osiemdziesiąt procent tego, jak myślisz, że świat działa. Morgan Housel w The Psychology of Money. Przeprowadźmy sobie pewien eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie dwóch inwestorów, nazwijmy ich Bob i Alice, którzy zaczynają inwestować na rynku w, odstęp, w odstępie zaledwie pięciu lat. Na rynku, na rynku U S A, S and P pięćset mówimy. Bob zaczyna inwestować na rynku akcji w styczniu dwa tysiące siódmego roku, oczywiście omotany euforią hossy. Jest jednak rozważnym inwestorem, bo mimo tego gwałtownego wzrostu postanawia inwestować co miesiąc tylko sto dolarów niezmiennie w S and P pięćset. No ale dobra, wiadomo, do czego to zmierza. Rynek załamuje się w dwa tysiące siódmym roku, no i mimo, że, że Bob nadal inwestuje, no to jego zyski, ten jego zwrot wciąż spada. Z drugiej strony Alice zaczyna inwestować w dwa tysiące dwunastym roku i stos-, i stosuje tę samą strategię wkładania stu dolarów miesięcznie. Szczęśliwie okazuje się, szczęśliwie dla niej okazuje się, że rynek idzie równo w górę. No i tak też Alice wchodzi na początku jednego z tych takich najdłuższych okresów hossy, właściwie w całej historii, y, amerykańskiej giełdy, no i nigdy nie musi martwić się o te zyski, bo tylko rosną.
Wyświetlą Ci się teraz miesięczne zwroty Alicji i Boba w ciągu pierwszych trzech lat ich inwestowania. No, Bob zaczyna fatalnie, tak? I widzimy, jak jego portfel jest na minusie przez siedemdziesiąt osiem procent czasu. Czaisz, to prawie osiemdziesiąt procent czasu na minusie. A jego wartość w pewnym momencie spada nawet o czterdzieści jeden procent. I oczywiście, mimo tego, że naczytał się, że rynek odbije się w tym długim terminie, no to jego wiara zaczyna słabnąć. No ale z drugiej strony, ten portfel Alice ma zyski w trzydziestu pięciu z trzydziestu sześciu miesięcy, a jedyny spadek wartości to tylko cztery procent. Pod koniec pierwszych trzech lat, trzech lat inwestowania portfel Boba wykazuje czteroprocentową stratę, a Alice zyskała dwadzieścia siedem procent. Tak też Bob zaczyna już powoli myśleć po tych trzech latach, że inwestowanie nie jest jego mocną stroną, niezbyt mu się udało, no a Alice nadal inwestuje. Ale tutaj taki mały zwrot w całej tej historii, bo gdyby Bob i Alice kontynuowali inwestowanie, Bob miałby dwieście trzynaście procent zwrotu na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego w porównaniu z Alice, która miałaby sto dwadzieścia pięć procent. No, tak też zwroty w skali roku Boba byłyby wyższe o prawie trzy procent, bo kupiłby na dołku. Czy można się jednak dziwić, że miał problemy z trzymaniem się swojego planu, skoro te pierwsze trzy lata, trzy długie lata, to jest naprawdę dużo czasu, e, tego inwestowania, widział tylko straty, no i oczywiście spanikowane nagłówki wiadomości. No i jak się okazuje, nie jest to odosobniony przypadek. Doświadczenie kształtuje sposób inwestowania. W badaniu przeprowadzonym przez Malmendiera i Nagela z N B E R zaobserwowano, że starsze i młodsze pokolenia w różny sposób alokowały swój kapitał na giełdzie w zależności od swoich doświadczeń życiowych. Oś Y pokazuje różnicę w udziale w rynku pomiędzy starszymi, czyli sześćdziesiąt plus, i młodszym poniżej czterdziestki pokoleniem. No i zaskakujące było to, że pomimo jednej z najdłuższych hoss w historii w latach pięćdziesiątych, no i takiego ogólnego trendu wzrostowego, to starsze pokolenie no po prostu odcięło się od inwestowania w rynek w latach sześćdziesiątych. No a powodem było to, że to pokolenie weszło na rynek, do pra-, na, na rynek pracy podczas wielkiego kryzysu, no, który pozostawił w ich umysłach takie piętno, że utrzymało się nawet trzydzieści lat później. Podobnie może być w przypadku Japonii. Po krachu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku rynek ten do tej pory nie odzyskał szczytu, e, sprzed właśnie tych spadków, no a obywatele tego kraju wciąż naprawdę niechętnie podchodzą inwestycji, do inwestycji.
Ze względu też na tak zwane zakotwiczenie, nazwijmy to, oryginalna nazwa anchoring bias, pierwsze doświadczenia ludzi mają nadmierną wagę w ich własnych umysłach. No i do tego dochodzi to, że ludzie silniej reagują na straty niż na perspektywy zysku. No i tak też wzrost indeksu S and P pięćset, no to o, nie wiem, o czterdzieści, czterdzieści procent, no to coś, no, z czego można się nawet ucieszyć, no ale spadek już o taką wartość, kiedy wiesz, wchodzisz na portfel, myślisz, kurczę, straciłem, nie wiem, kilkaset, kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy złotych i już myślisz tego, czego nie kupisz, no to wtedy to już coś się uruchamia taki alarm i pojawia się ta panika. No i jednym ze sposobów radzenia sobie z tym problemem jest na przykład uśrednianie kosztów, to znaczy regularna inwestycja albo na przykład kupowanie po spadkach, zamiast inwestowania już tak jednorazowo takiej dużej sumy. No i dzięki temu ryzyko rozkłada się właśnie w czasie. Innym sposobem jest skupienie się na zwrotach takich dostosowanych do ryzyka, no i dywersyfikacja pomiędzy różne klasy aktywów. No i tak idąc na kompromis w kwestii zdro-, zwrotów, zmniejszasz zmienność w swoim portfelu, no i zwiększasz prawdopodobieństwo, że utrzymasz go w ogóle dłużej. No i osobiście ogólnie decyduję się na, yy, na drugi sposób, ale na przykład uśrednianie towarzyszy mi też chociażby w przypadku rynku kry-, rynku krypto, no, który jest niesamowicie zmienny, więc wolę, nie wiem, zrobić sobie pewne dwieście procent niż na przykład niepewne, nie wiem, pięćset, tak? No ale dobra, powiedzmy, że masz już to wszystko ogarnięte, no i chcesz zmaksymalizować zyski. Wtedy najlepszą strategią może nie być szukanie zysku na samym początku. Oszczędzanie a inwestowanie. Pomyśl o inwestowaniu jako maszynie, która ma dwie strony, czyli paliwo, które do niej wrzucasz, no i silnik, który wytwarza te zyski. No, paliwo w tym przypadku to kwota, która udaje Ci się zaoszczędzić na cele inwestycyjne, no a silnik to sam proces generowania zwrotów, a im lepszy ten proces, tym więcej zwrotów generujesz. Ale fajną rzeczą w inwestowaniu jest to, że zwroty, które generują, które generujesz, mogą być dodane jako paliwo do tej kolejnej rundy inwestycyjnej, tak? I w początkowych latach inwestowania o, o tym paliwie będą decydowały przede wszystkim Twoje oszczędności. I zwroty będą stanowiły tak naprawdę ułamek w porównaniu z tym, ile, ile wkładasz. Ale w miarę upływu tego czasu zwroty z procesu będą się sumować, no i ostatecznie, i ostatecznie wyprzedzą to, co możesz wnieść ze swoich oszczędności.
O ile możesz kontrolować zyski z inwestycji o maksymalnie jeden, dwa, trzy, cztery procent rocznie, tak naprawdę realistycznie rzecz biorąc, patrząc z perspektywy nie pół roku, tylko dziesięcioleci, o tyle masz znacznie większą kontrolę nad tym, ile oszczędzasz. Tak też pracując nad zwiększeniem swoich dochodów, czy na przykład ograniczeniem wydatków w pierwszych latach inwestowania, możesz też przyspieszyć ten moment, w którym Twoja maszyna inwestycyjna stanie się już samowystarczalna. I osobiście przyznaję, że trzeba do tego dużo cierpliwości i dużo czasu, ale myślę, że moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że masz już jakiegoś pewnego rodzaju komfort, to naprawdę czyni to, że jest warto. I generalnie z takich zdroworozsądkowych rozważań można też wnioskować, że jeśli Twoja łączna wartość aktywów razy roczna stopa zwrotu jest mniejsza niż to, ile możesz zaoszczędzić, no to skup się na maksymalizacji zysków z inwestowania. Czyli jeśli Twoje oszczędności są większe niż to, skup się na zwiększeniu oszczędności. Tak też dla większości początkujących e, oznacza to skupienie się na zwiększeniu oszczędności. No ale dobra, co z tego wszystkiego wynika? Czy możemy wymyślić ramy takiego działania, które dadzą nam jakiś dobry start? I myślę, że cały ten odcinek można podsumować kilkoma takimi podstawowymi zasadami, którymi można się tam, którymi można się kierować. Czyli po pierwsze, Twoje początkowe doświadczenia z inwestowaniem wpływają na to, jak postrzegasz całe inwestowanie. Dwa. Większość Twoich zysków pochodzi z trzymania swoich inwestycji. To znaczy, należy zwiększać prawdopodobieństwo, że rzeczywiście się ich trzy utrzymasz. Numer trzy. Bardziej prawdopodobne jest, że przestaniesz trzymać te inwestycje z powodu mm, jakichś dużych strach, przy, przy, strat, przynajmniej na papierze, którymi też myślę, z którymi też trzeba nauczyć się obchodzić, niż na przykład niewystarczających zysków. Dlatego też początkowo ważniejsza jest ochrona przed spadkami, a nie maksymalizacja zysków. Numer cztery. W początkowych etapach próba maksymalizacji zysków no, też nie dodaje wiele wartości. Dlatego myślę, że warto skupić się na tym, co możesz kontrolować i skoncentruj się na zwiększaniu tych oszczędności, które będziesz, yy, które będziesz mógł, będziesz mogła następnie inwestować. I może się to też wydawać sprzeczne z tą taką powszechną radą, tak? No bo przecież czy nie powinno się podejmować większego ryzyka, gdy jest się na przykład młodym, tak? Skoro tam, nie wiem, nie masz tej rodziny, nie masz tych dzieci i tak dalej. No bo tak naprawdę dlaczego nie iść na całość, nie wejść all in na jakichś tam modnych akcjach, czy na przykład kryptowalutach, kiedy możesz sobie pozwolić na to, żeby poczekać na to późniejsze odbicie. Ale myślę, że to, czego nie bierze się pod uwagę, to fakt, że złe doświadczenia mogą zmienić Twój sposób myślenia na tyle, że wykształcisz w sobie wstręt do samej idei inwestowania, albo przynajmniej wstręt do idei inwestowania w poprawny sposób, bo jeżeli ma to wyglądać tak, że jest to hazard, no to to nie jest inwestowanie. I ochrona przed tym ryzykiem poprzez dywersyfikację, właśnie korzystanie z uśredniania kosztów zakupu, konstruowanie takiego rozsądnego portfela, czy no i generalnie nastawienie się na pozostanie w tej grze przez naprawdę długi czas, przez po prostu taki czas, że ty nie myślisz, nie no dobra, to za te dziesięć lat to ja się, ja, ja tam będę zabierał tą kasę. Nie, po prostu wrzucasz to i tych pieniędzy nie ma. Moim zdaniem u mnie to naprawdę, naprawdę dobrze działa, że e, mam kasę, e, wrzucam ją do, do tego wora inwestycyjnego i ja tej kasy już nie mam, ona tam jest, ja ją sprawdzam, nie wiem, raz na parę miesięcy i to jest dosłownie tyle. I właśnie to jest wszystko to, co moim zdaniem obiecuje największe zyski. No i tym pięknym podsumowaniem kończę dzisiejszy odcinek. Widzimy się w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.